Straż Miejska pilnuje. Wkrótce otwarcie będzie jarmarku świątecznego. O, a to choinka, która będzie usychać powolutku do świąt. Symbol świąt, nie? Usychająca choinka. Był diabelski młyn, pora na karuzelę przed ratuszem. Tak, z tą symboliką coś jest nie tego. Diabelski młyn. Oj, w głowie się kręci się. A tu panowie dbają o oprawę muzyczną. Pan, pan.
Nie, z...
Eskortowani przez Straż Miejską zmierzamy do głównego miejsca dzisiejszego wydarzenia. O godzinie siedemnastej ma być otwarcie jarmarku miejskiego. Kiedyś były bazary. Bazar padł, zarządzany przez spółkę miejską Lech, więc urządzono w centrum miasta bazar.
Jutro będą pierniki.
Wydawnictwo Kobiece, Boże, co to się dzieje? Miody pitne. Swojskie miody. Jak zwykle tandeta.
Wyciągiem? No.
Co ciekawe, zaraz, przecież zabrakło szopki Stowarzyszenia Droga. Zawsze tutaj stała w tym miejscu, gdzie teraz toalety mniej więcej i ten kontener. Co się stało się? A tu jest, przestawili szopkę. Okej. Czyli dalej pewnie męczymy zwierzęta z zoo.
pięćdziesiąt
Balony po pięćdziesiąt złotych, słyszycie?
Plastikowe zwierzaki są. Dzień dobry. A jest w tym roku żywe jakieś zwierzęta są?
Nie będzie.
Nie będzie. To w sumie dla zwierząt dobrze akurat może, bo się męczyły i dzieci cały czas i tam.
Hałasie to
Męczyłyby się, no jasne.
w tym roku nie ma.
Dobra. Widzicie, jaki postęp, kurczę, tyle lat prosiłem i w końcu stało się. Nie będą męczyć zwierząt. Po raz pierwszy nie będą męczyć żywych zwierząt z zoo. Proszę, jaka kolejeczka grzeczna. A, bo tam była kasa ee, komercyjna karuzela, tu jest charytatywna karuzela na hospicjum dla dzieci. dziesięć złotych. No pięknie. Co to jest? W dobie walki ze zmianami klimatu znowu mnóstwo kasy poszło na świecące dekoracje. Mamy też małą scenkę ludzi, w sumie jak kot napłakał. Ale spokojnie, zaraz ma być oficjalne otwarcie.
Z nadzieją spojrzeć w gwiazdy blask, usłyszeć znowu naszą kolędę. Przyjedź do mnie jak najprędzej, jak najprędzej. Dziś wiem, że wszystkie smutki zamienią się w dobre chwile. Wybaczyć łatwo jest, gdy w miłości odnajdziesz siłę. Czekam na ciebie
Kurna, jakie zmasowanie słów, słuchajcie. Czyli historia Pawła Adamowicza, miejmy nadzieję, nie powtórzy się w Białymstoku.
Pada i pada, chcę z tobą spędzić święta. To tylko Wtedy dla mnie liczą się, gdy w twojej dłoni moja dłoń zmarznięta.
Na jarmarku bożonarodzeniowym na naszym fantastycznym rynku Kościuszki. Formuła jarmarku w tym roku jest zupełnie inna niż w poprzednich latach. Ta scena, jej atrakcje, kolorowe bożonarodzeniowe ozdoby, świąteczne karuzele to w większości zupełna nowość w naszym mieście. Cieszą oczy i dają radość dzięki decyzji prezydenta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego, którego już teraz zapraszam na scenę. Szanowni Państwo, prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski. Wizję pana prezydenta wciela w życie i realizuje Fundacja Szanto. Zapraszam na scenę jej prezeskę, pani Joanna Kozłowska. Panie prezydencie, nowa odsłona jarmarku to zdecydowanie szansa na odrobinę pozytywnej energii, pozytywnego spędzenia czasu wspólnie z, z bliskimi. Prosimy o parę słów.
Dobry wieczór Państwu. Jak widać, bardzo mocno wchodzimy w okres Bożego Narodzenia. Dzisiaj otwieramy jarmark, jutro odpalamy ozdoby świąteczne wraz z Mikołajem z Laponii. Chcemy, aby rynek Kościuszki, to nasze serce miasta, salon naszego miasta, żył nie tylko latem, ale właśnie również w tym troszkę okresie trudniejszym pogodowo, <clears throat> aurowo, a więc w okresie przede wszystkim Adwentu, w okresie Bożego Narodzenia. Dlatego też w nowej odsłonie, wzorem wielu miast polskich i europejskich, ten <clears throat> rynek Kościuszki będzie tętnił życiem od dzisiaj do dwudziestego trzeciego grudnia. Będzie dwadzieścia dziewięć straganów, łącznie będzie pięćdziesięciu wystawców, ale jak Państwo widzicie, również wiele atrakcji, karuzele, również scena, na której będzie się sporo działo, należy śledzić w naszych mediach <clears throat> społecznościowych, na naszej stronie internetowej, aby po prostu być razem. Miasto to nie są mury, to nie są ulice, to są ludzie, a ludzie chcą być razem, szczególnie Boże Narodzenie to jest święto, które jednoczy, oczywiście święto rodzinne, ale też <clears throat> jeżeli chodzi o Białystok, czujemy się taką jedną wielką rodziną, dlatego też zapraszamy Białostoczan, zapraszamy gości, aby dobrze się tutaj czuli. Tutaj od y, dziecka do osoby starszej każdy znajdzie coś dla siebie, także życzę Państwu, aby ten okres y, Przed Bożym Narodzeniem był okresem, jak to mówi Adwent, radosny okres oczekiwania i my chcemy troszeczkę do tej radości dołożyć małą cegiełkę, także zapraszam serdecznie i liczę na to, że będzie się Państwu podobało. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jarmark bożonarodzeniowy będzie żył każdego dnia przez kolejne dni do dwudziestego trzeciego grudnia. Panią Joannę Kozłowską proszę o takie krótkie podsumowanie tych najważniejszych wydarzeń, które nas tu czekają.
Krótkie, bo wiele z zaplanowanych rzeczy to niespodzianki przygotowane przez miasto Białystok. Także ja również zachęcam do śledzenia uważnie social mediów miasta. Tam na bieżąco będą pojawiały się zapowiedzi. My przygotowaliśmy też wiele rzeczy, nie wszystkie możemy teraz zdradzić, ale na pewno już dziewiątego grudnia zapraszamy na kino plenerowe, pokaz filmu Grinch. Zostajemy w świątecznym klimacie. Będą to występy wielu szkół muzycznych, musicalowych, teatralnych, naszych białostockich, ale też odwiedzających nas z innych miast województwa podlaskiego. siedemnastego grudnia mamy zaplanowane coś ekstra, bo wspólnie z kawiarnią White Bear będziemy tworzyli największą na świecie pocztówkę do, do Mikołaja. E, tutaj na rynku będzie miała ponad sto dwadzieścia metrów kwadratowych, także potrzebujemy naprawdę wszystkich rąk, aby wypełnić ją życzeniami do Mikołaja. Kolejne atrakcje to pokaz rzeźby w lodzie, piękny lodowy spektakl, na który zapraszamy wspólnie z wodociągami białostockimi, bo czymże innym jest lód, jeśli nie wodą. Będziemy mieli w drugą stronę pokaz tancerzy ognia, także wszystkie żywioły spotykają się na naszym jarmarku. No i oczywiście rzecz, o której wspominamy przy każdej możliwej okazji, to jest pierwszy białostocki konkurs piosenki świątecznej. Do konkursu można zgłaszać się jeszcze do wtorku włącznie, wysyłając zgłoszenie na maila konkurs małpa szamto kropka p l. W odpowiedzi dostaną Państwo formularz. Do konkursu mogą zgłosić się wszyscy, ponieważ chcemy skorzystać z tego, że mamy tę scenę i udostępnić ją dla każdego, kto chciałby na niej wystąpić. I cóż, jeszcze przypomnę, że cały dochód z karuzeli weneckiej postanowiliśmy wspólnie z miastem przekazać na domowe hospicjum Fundacji Pomóż Im.
Dziękuję, Halo? Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jak widzicie, na rynku Kościuszki przez najbliższe dni będzie działo się bardzo wiele. To fantastyczna okazja do tego, żeby wybrać się na spacer, skorzystać z tych atrakcji. Karuzele czekają na najmłodszych, stoiska handlowe na starszych, a na wszystkich rynek Kościuszki z jego serdecznym przyjęciem. Ja za chwilę Państwa będę zapraszała na koncert, ale tutaj drużyna Julianny Olańskiej potrzebuje chwili, żeby się przygotować, także prosimy jeszcze o odrobinę cierpliwości. Koncert za chwilę się rozpocznie, a e, wspomniane słodka niespodzianka już za chwilę tutaj pod sceną, także prosimy wypatrywać um, biało-czerwonych e, lizaków. Zapraszamy serdecznie.
To moja nagrzewnica, zwróćcie uwagę na scenę. I zaraz jak coś rzucą, to będzie pewnie dziki atak. Już się zbliżają.
Proszę bardzo.
O, Truskolaski będzie.
Słuchajcie, w okresie Bożego Narodzenia wszyscy jesteśmy dziećmi. Także, także wszyscy. Proszę bardzo. Ojejku, no bo ten kosz. Proszę bardzo. Ja podam może temu, temu młodemu człowiekowi, bo to... Ale mamusi też. Tak, mama też dostanie, bo, bo wszyscy, wszyscy w okresie Bożego Narodzenia, pan Rafał też.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. To z moich podatków, także...
W okresie Bożego Narodzenia wszyscy są dziećmi.
Tak jest. Pan rozumiem także.
To jasne. Wszyscy. Jak wszyscy, jak wszyscy, to wszyscy.
Duże dziecko. Jak my wszyscy. Jak my wszyscy, jasne.
Jak wszyscy, to wszyscy.
Pana prezydenta, jak widać, humor nie opuszcza.
Szanowni Państwo, nadszedł ten moment, kiedy słyszę, że zespół jest już gotowy. Zatem pozwólcie, że zaproszę na scenę wyjątkową wokalistkę, pochodząca z Białegostoku, także kompozytorka i autorka tekstów.
Zielony.
To właśnie w naszym mieście zaczęła rozwijać swój niesamowity soulowy głos, uczestniczka wielu programów muzycznych, a ostatnio półfinalistka The Voice of Poland. Przed Państwem Julianna Olańska z zespołem.
O, to gwiazda.
Tak jak mówiłem, nagrzewnica, zobaczcie na scenie. O, nie da się wytrzymać bez nagrzewnicy. Nie wspominając już o graniu.
Zaraz. Dzień dobry, Białystok, dobry wieczór. Słuchajcie, ale coś was nie słychać. Zróbcie jakiś hałas. No, trochę lepiej. Słuchajcie, tu jest bardzo zimno, wiem, że tam też jest zimno, więc mam nadzieję, że zrobimy tutaj porządną, porządną energię.
O, a niby zmiany klimatu i zimno, no proszę.
Zaczniemy trochę spokojniej, delikatniej, ale ja mam nadzieję, że rozgrzejemy was trochę i te grzańce to będzie nic w porównaniu z tym, co dla was przygotowaliśmy.
Jakieś minus trzy stopnie.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Kochani, kto zna, to śpiewa!
Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru po ziemi. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wreszcie usną wreszcie noc igliwia. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapadnie się.
Białystok, jak się macie? No ja mam nadzieję, mam nadzieję. Witam, witam, witam was wszystkich. Słuchajcie, kolejny numer. Gwarantuję, że znacie wszyscy. I bardzo mocno liczę na to, że zaśpiewacie razem ze mną. Słyszycie go już tuż po Święcie Zmarłych, gwarantuję, we wszystkich galeriach, na Spotify, na YouTubach, wszystko jest, więc ja bardzo mocno liczę, że usłyszę was, jak zaśpiewacie razem ze mną. Przepraszam, razem z nami. Panowie.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year I saved you from tears, I give it to someone special.
Ręce w górę!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep from distance, but you can catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.
Merry Christmas. I wrapped it all and sent it till you got. Tell me I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been.
Kochani, unieście ręce wyżej, wszyscy teraz, wszyscy, wszyscy!
And if you kiss me, then you will know. Just Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Mm, no. Crowded room with your tight eyes. I keep on guessing that you still catch my